A przepraszam, a co jak najbardziej?
No żeby z porodu wyjść jak najbardziej z twarzą.
Tak jest. No.
A jak najmniej?
Jak najmniej opuchniętą.
Mistrzu, czy, czy zastałem może mistrza?
Witam, dzień dobry, słucham.
Dzień dobry.
Uff, jakie tu jest słońce, no za jasno tutaj, za jasno. Słucham.
To pan wygłasza te wspaniałe mowy pogrzebowe, prawda?
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
Tak, bo ja słyszałem, jak pan przemawiał na pogrzebie tej znanej poetki.
A tak.
Także, że pewnie teraz gdzieś w niebie aniołom pisze wiersze swoim niebieskim piórem.
Tak jest.
Tak. I na pogrzebie tego znanego muzyka pan też przemawiał.
A tak, a tak, a tak, a tak. Że prawdopodobnie teraz gdzieś tam w niebie gra aniołom na niebieskiej perkusji.
Perkusji, tak, tak.
Tak.
No to piękne było. Ja właśnie w tej sprawie. Czy pan mógłby wygłosić mowę na pogrzebie mojej cioci?
Oczywiście. A czym się ciocia zajmowała za życia?
Ciocia była babcią klozetową. Także pole do popisu.
No, dla grabarza na pewno, a tutaj jak to ugryźć, jak to ugryźć? Babcia klozetowa, tak? Yy, niebieskie co?
Tak, no siedzi, pobiera opłaty, tam ludzie korzystają z kabin.
Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Kurczę, no. A, <laughs> a nie zdarzyło się yy, cioci napisać czasem jakiegoś wiersza? Może...
Nie.
Nie.
No, choć trzeba przyznać, że papier miała zawsze pod ręką.
<laughs> Pod ręką jak pod ręką, tak, ale w każdym razie to nie jest treść naszej rozmowy. Yy, rozumiem, że na perkusji też nie grała.
No nie, nie, nie.
Nie.
No, choć jak ktoś się zasiedział w kabinie, to potrafiła bębnić pięściami jak wariatka.
<laughs> Tak, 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 tak. A może zajmowała się jakąś inną, innym rodzajem sztuki, nie wiem, wideo art, to teraz puszcza na niebieskiej plazmie jakiś aniołom obraz, albo może, nie wiem, rzeźbiła w drewnie, tam dłutem niebieskim.
Nie, ale całe życie była otoczona deskami.
Nie. A, tak. No, to w sumie teraz jej się nie zmieni.